Siemano, z tej strony <clears throat> Kamil i dzisiaj na, na, nagramy sobie odcinek z Survivala o nazwie X D. <laughs> Tutaj są shadery, nie wiem. Dobra, tworzymy świat. I tutaj nie będę nic robić za odcinkami, żeby nie było, że coś biorę sobie z Creative'a. Nie. Chwila. Okej, musiałem zdezaktywować niestety te shadery. <clears throat> Postar postaram się na odci- kolejny odcinek ogarnąć. No normalne, no. <laughs> Dziwne to było. W ogóle się w, w dżungli zespiliśmy, co jest dziwne. Okej. <clears throat> Okej, co to jest? Nie wiem. Dobra, zbieramy ze drewno. Dobra. A nie, chwilę, jeszcze muszę sobie klasyka włączyć. Chwila. Dobra. Więc drewno tutaj, tak, tak. Dobra. Dobra, tutaj sobie zrobimy patyki. Tutaj sobie zrobimy stół, kilof. Wkopujemy się. No dobra, w końcu coś normalnego. E, dobra, kupimy sobie kilka tego i no. Dobra, tak, tak. Dobra, dobra. A więc tak. Jak coś jest to wszystko normalne. Mi chodzi, że nie ma żadnych pokojówek czy coś w tym stylu. Po prostu normalny, pospolity survival. Czekaj, nawet jeszcze sprawdzę. Tak, normalny.
Dobra, pędzimy teraz, żeby sobie jakieś jedzenie zabrać. Hmm. Dobra, krowa zabita. Dobra. O, trzcina. Dobra, tutaj tak. O Jezus, ten odcinek taki będzie, że będę szukać terenów. Naprawdę na dziwny teren trafiliśmy. Teraz tu się w dżungli zespiliśmy. Chyba może sobie tutaj domek tak postawię, popatrz. Albo tam. Dobra, tam idziemy. Dobra. Jutro odcinek się najprawdopodobniej pojawi, nie wiem, za dwa dni, pojutrze. Coś, coś w tym stylu pojawi się. Nie wiem, może nawet za trzy dni. Tego nie wie nikt absolutnie. Nawet ja sam. Okej, wygląda na fajny teren, więc sobie tutaj postawimy. Dobra. Okej. Trzcina sobie idzie tutaj. W ogóle to, to chyba trzecia seria survivalu. Mam nadzieję, że się szybko nie skończy. Oczywiście jak wyjdzie pełna wersja jeden dziewiętnaście, to, to wtedy idziemy na nowy survival. Ale to już wiadomo. Dobra, drzewo, drzewa trochę pokopiemy i nie wiem, zrobię zrobię tego, no, cięcie, żeby więcej zebrać i żeby was nie nudzić tym. Dobra, już jestem. Wykopałem sobie tak skromne pustaka i teraz to wszystko przemienimy. Na początku ten dom będzie wyglądał no jak, no jak wiecie, no gówno. Nie ma co się oszukiwać. Ale potem jakoś to ogarnę lepiej.
Dobra, pyk. <clears throat> Dobra, taki domek skromny może być. Tylko chwila, jeszcze tutaj muszę usunąć liany. Nie, to nie są liany. Liany? Nie wiem nawet. Czekaj, żyć muszę. <laughs> Dobra. O, bambus. Dopiero zauważyłem. Drzewo nawet to jest. Nie wiem. Dobra, tak, tak. Dobra, taki na tą chwilę skromny. No to jest domek, to naprawdę. Na innych survivalach. Na tych, co gram prywatnie z kolegą. Tym, co go podglądałem, budowałem o, o wiele większe domy. Taki dla mnie to jest... No wiecie, no. Ty, nierówne to jest. Dobra, sobie na dwa. O, i od razu jest lepiej. Dobra. Ja mam do was pytanie. Ile odcinki mają mieć minut? Nie wiem, po dziesięć, po dwadzieścia, nie wiem. Sam więc daję wam to, wam, żebyście coś, nie wiem, doradzili, cokolwiek. Serio, nie mam pomysłów. Dobra. <clears throat> Dobra. Okej. Okej, musimy tutaj szybko sobie drzwi postawić, żeby... Kurde, i mi się znów to gówno zrespi. Creeper ściek największy. Dobra, ja od tego domu odchodzę nawet. Idę sobie trochę pokopać w kopalni. Chyba kopalnia będzie tu.
Mm, dobra. Ja wiem, że ja z tym nie jest za dużo mówności, jeśli chodzi o na odcinkach, ale nie wiem sam, czemu tak mam. Bo zawsze miałem ten głos wyłączony, wiecie, co chodzi. Tak sobie pisałem tylko potem na, na moim, no, edytorze filmów. Dobra, teraz sobie tutaj kupimy znów stone'a. Dobra. Tutaj tak. Na początku ten dom nie będzie miał za wysokiego sufitu, a tenże sufit będzie był tylko tutaj. Ale potem naprawdę obiecuję wam, że po kilku odcinkach zrobię to lepiej. Tylko po prostu muszę bloki zebrać w miarę sensowne. O Jezus. Się nawet tu nie mam respa, czekaj, muszę uciekać. Czekaj, bo ten ma typ miecz nawet. Dobra, ja bym chyba zwiewał jednak. Bym sobie poczekał na dzionek. O nie, no to jest szkielet, gnój. Jezus. Dobra. Tak. Dobra. No śmierdziele, czym ja nawet nie mogę dotknąć? Piękne słownictwo X D. Nie no, chociaż są... Nie. Też gdy nawet klnął jak się da tylko, więc co. Ja pierdzielę, ją ze serce zabrał. No serio, no ile tych tego zombiaków, no litości. Ja nie, panie, ja nie no. Jezus, nie no. Dajcie rzecz litości, moby, ja nawet nie mam tu spawna. No bo no jak mam spawna tutaj, to ja mogę sobie ginąć, ile mi się podoba. Mm.
Jejku, jejku. Dobra, ja idę do tego durnego domu. I się na tą chwilę tym zabuduję, bo nie mam nic sensowniejszego. Ja wiem, że to wygląda tak jak takie gówno pospolite, serio. Aha, to jest jeszcze pająk. Świetnie, bardzo świetnie. Dobra. Dobra, jak zbudujemy podłogę, to, to odcinek się skończy po prostu, bo no po prostu, no. <laughs> Kolejny odcinek się pojawi za dwa, trzy dni, albo jutro, nie wiem. Sam nie wiem, kiedy to się pojawi. To się nazywa dobry youtuber. Nie wiem nawet, kiedy się was odcinek pojawi. Jezus. <laughs> Ciekawe, czy mi się głos nagra. Pewnie tak, bo mam włączony. Będę musiał go przegłośnić znów. Będzie go słychać, bo będzie tak cicho, że naprawdę. Dobra. Jutro, yy, znaczy, no nie wiem, jutro, pojutrze, za dwa dni, za trzy. Pojawi się odcinek może z Survival albo ze Skyblocka. Albo z parkura, no. Tam w ogóle mi się przypadkowo światło, no i musiałem znów tego wszystko przechodzić, ale tego nie będę nawet nagrywał, bo nawet tego nie nagrywałem. Dobra. No to jeszcze wstawiamy podłogę i no i na tyle to będzie wtedy. Dobra, tak, tak. Dobra. No dobra, ten dom wygląda paskudnie, ja wiem o tym. Ale no dobra, to było na tyle w tym odcinku. Bardzo dotrwaliście do tego momentu, to się bardzo cieszę. No i to by było na tyle i na, nara. Do jutra, pojutrze, albo do, no, albo za dwa dni.